Witam wszystkich na moim kanale, Wuja z tej strony. Dobra, dzisiaj trafiło do mnie oto ta Fabia z 1.2 silnikiem trzycylindrowym. Jest moc. <laughs> Generalnie auto ma problem, że przestaje chodzić na jednym cylindrze. No i zaraz zobaczymy, czemu tak się dzieje. Zmierzymy ciśnienie na cylindrach, czy czasem się zawór nie wypalił, albo no nie wiadomo co w sumie, bo poprzedni właściciel tego samochodu twierdził, że samochodem wszystko idealnie. Samochód jest zimny, nierozgrzany, zmierzymy mu ciśnienie na zimnym silniku. Generalnie już tu widzę, że ktoś tu coś próbował reanimować, bo jest cewka podmieniona nieco. Dwie są z NGK, czyli gdzieś tam kiedyś były wymieniane, jedna jest jakaś chiński zamiennik, czyli coś tutaj. Ktoś już coś próbował tu rzeźbić pewnie do sprzedaży, tak? I wyjmiemy te świece, zobaczymy, jakie są świece, może jest świeca upalona. No nic, no zobaczymy, bierzemy się do roboty, ściągniemy te cewki wszystkie. O kur... Dobra, cewki mamy odpięte. Je się wyciąga po prostu. O, nie są przykręcane, są na wcisk. No tak jak widać, ktoś tu już coś próbował sobie podmieniać. Czyli zaczniemy od tego cylindra, zobaczymy, o co chodzi. Jakie ma ciśnienie, potem porównamy z resztą. O, dobra, bierzemy klucz do świec. No coś tam chyba świece też były wymieniane. Dobra. Klucz do świec mamy. Wkładamy. Najpierw poluzujemy. O, mało miejsca. No jeżeli się okaże, że jest <clears throat> mniejsze ciśnienie na tym którymś cylindrze, no to niestety trzeba będzie rwać głowicę. To żeby tą głowicę wyjąć, to jest kupę roboty. Trzeba miskę olejową ściągać. Tutaj całe to poszycie tego rozrządu. No jest ten. Tak, świece są nowe, czyli ktoś już tu coś próbował podleczyć to auto. Myślał, że cewka padła. Zaraz zobaczymy, jak dalej. No nie widać. Kurczę, szkoda, że te świece ktoś wymienił, tak to byśmy zobaczyli, czy auto czasem nie robi nagaru, tak, że sobie tam pali olej na którymś cylindrze z pierścienia i zarzuca to świecę, ale no nic, no. Zobaczymy po zmierzeniu, co tam pokaże.
No, tu trochę gorzej. Zaraz Wam pokażę te świece, jak wyglądają. No, widać, że niedawno założone były, już trochę nagaru mają, ale są, widać, że ładne, niewypalone nowe świece. Czyli ktoś przed sprzedażą <laughs> próbował sobie to ukryć, bo auto jak zostało kupione, to już od początku miało z tym problem. No dobra, świece mamy wykręcone. Włożymy teraz zegarek. Najlepiej mierzyć ciśnienie to w dwie osoby, no niestety dzisiaj nie ma mi kto pomóc. Kręcimy sobie sam przewód, założymy zegar, będziecie sobie patrzeć, ja tam zakręcę silnikiem z kilka obrotów. No dobra, chyba złapało, czy nie? Czy ciężko to. Dobra. Dobra, przewód mamy wkręcony. Zegar, który nam będzie potrzebny, no to podstawowy zegar do benzynowych silników mierzenia. Ok, jakoś to położymy tutaj, żeby nie spadł, żeby go od razu nie potłuc. <laughs> Kurczę, samemu to jest lipa, lepiej właśnie w dwie osoby, żeby jedna osoba kręciła. Robimy to w taki sposób, że wciskamy pedał gazu do końca i kręcimy tam przez chwilę, tak? I zobaczymy, ile ciśnienie nam pokaże. Ja idę zakręcić. Zaraz zobaczymy na pierwszym cylindrze, co on nam tutaj pokaże. Dobra, tak jak widzimy, tutaj nie wiem, czy tak z daleka Wam pokażę. Wykręciło 8, tak, 8 barków. Niecałe nawet. No dobra, spuścimy to. Kręcimy teraz w drugi. Drugi ten cylinder porównamy, ile tam pokazuje.
Dobra, patrzymy dalej. No i mamy kolosalną różnicę. Tutaj pokazało już znacznie, znacznie więcej. No, ponad 12 i to grubo. No to niestety. Dobra, zobaczymy jeszcze ten trzeci cylinder, jak to tam jest. No bo jak na razie na pierwszym jest lipa na zimnym silniku. Na dzień dobry nie ma sprężania. Oj, coś nie chce zlecieć. No, dużo napompowało. Dobra, wkręcamy go. Jeszcze jeden. No tu też mamy 12. No trochę to krócej go pokręciłem, dlatego tak pokazało. No dobra, sprawdzimy jeszcze raz na tym pierwszym. Czy faktycznie, czy czasem zegar nie oszukał, ale no już widzę niestety, że trzeba będzie głowicę rwać, czy jest zawór wypalony na 100%, albo inna przyczyna, dopiero sekcja to <laughs> pokaże, jak rozbierzemy ten silnik. Dobra, wkręcimy jeszcze raz pierwszy, żeby mieć pewność.
No i patrzymy. No tak jak widać, no. Nawet 9 nie chcę sobie dobić. No szkoda, no. Ktoś kupił samochód, nie sprawdził dokładnie pracy, myślał, że tak może ma być. No nie wiem, że on tak chodzi. No ma 3 cylindry, ale no ta praca jednak powinna być równa, nim szarpie. Będziemy co? Ściągać głowicę. Jeśli jesteście ciekawi, no to zostawcie suba. Na pewno filmik trafi z remontu tego silnika, jak rozbierzemy. Ciekawe, jak to tam wyjdzie, czy jakieś inne choski się nie okażą. Dopiero jak zdemontujemy tą głowicę, czy tam czasem nie ma więcej do zrobienia. No póki co, na tą chwilę no nie ma kompresji na tym pierwszym cylindrze, tak? Tutaj tak jak ktoś grzebał, ktoś tam próbował te świece podmienić i tą cewkę, ale to nie zdało egzaminu, jak auto nie jechało, tak nie jedzie. No dobra, no to na dzisiaj byłoby tyle. Jak mówię, jesteście ciekawi, zostawcie łapkę w górę, suba. Na pewno wrzucę filmik z remontu tego silnika, co jest potrzebne, tam opiszę ile, jaki koszt. Jak ktoś ma taką Fabię, to niestety to jest częsty przypadek w tych silnikach, że się te zawory wypalają. No, z zużycia, czy tam auto nie jest w lichym stanie, a warto ten silnik zrobić. Myślę, że to duży koszt. Tam nie będzie więcej roboty jak za części. No dobra, to trzymajcie się wszyscy ciepło. Pozdrawiam wam, cześć.